Umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy, gromadzimy się na porannej Eucharystii w tak wyjątkowym miejscu. Zanosimy nasze modlitwy przez wstawiennictwo Matki Bożej, ale też w Kościele dzisiaj wspominamy święto świętego Macieja Apostoła. Właśnie ten moment wybrania Macieja pokazuje, że Boża łaska działa tam, gdzie człowiek zawodzi, ponieważ wiemy, że wybrano go zamiast apostoła, który się sprzeniewierzył, zamiast Judasza, który sprzeniewierzył się swojemu powołaniu. I tak jak usłyszeliśmy w czytaniach, zebrano zgromadzenie wiernych, któremu przewodniczy też święty Piotr, jak usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, i też wyznacza pewne kryteria.